Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mamy kilka rzeczy do zrobienia. Głównym daniem będzie otwieranie prizmowych shardów. Jest kilku czempionów, których bardzo bym chciał zobaczyć na moim koncie i postanowiłem sobie kilka tych shardzików kupić. Ale zanim do tego dojdziemy, to spójrzmy sobie na to, co będzie się działo w grze i co się też dzieje, ponieważ w końcu mamy Forge Pass, gdzie jest set Slayer. Tu nawet mityczne rzeczy na końcu możemy zdobyć. Długo, długo czekałem na ten set. W końcu będę miał szansę na to, żeby coś fajnego trafić dla mojego Mariusza. No, narobili tych setów. Chyba mamy 5 setów generalnie w Forge Passie, więc trzeba prawie pół roku czekać na to, żeby jakiś set się pojawił. Zdecydowanie zbyt długo. Mogliby tutaj skrócić te Forge Passy do 2 tygodni i robić je cały czas bez przerw, tak żeby zdecydowanie częściej można było coś zdobyć sobie z setu, na który się czeka. Więc w końcu od razu, jak widzicie, kupiłem sobie tutaj ten Gold Pass i mam nadzieję, że kilka ciekawych itemów z tego będę miał i będę mógł lepiej ubrać mojego Mariusza. Więc to jest jedna rzecz. I jeżeli spojrzymy sobie na newsy, to okazuje się, że jutro startuje Champion Training Tournament, gdzie będzie do zdobycia dusza dla Grakosa Turndrake'a. On był gwarantowanym czempionem jakiś czas temu, mam o nim film, więc możecie sobie tam zerknąć. I co? Będzie to turniej, więc trzeba będzie walczyć z innymi. Tak, za pierwsze miejsce na liście zwycięzców będzie można zgarnąć duszę dla tego czempiona. I tak, no podzielili to tutaj levelami, więc 30, 31 do 40 levelu to będzie 3-gwiazdkowa dusza, 41 do 60 to będzie 4-gwiazdkowa dusza, a od 61 w górę to będzie 5-gwiazdkowa dusza dla tego czempiona. I tutaj są progi punktowe, więc 7,5, 12,5 i 15 tysięcy punktów. Tyle trzeba będzie minimum zdobyć, żeby taką nagrodę zgarnąć. Więc jeżeli ktoś ma tego czempiona, chciałby jeszcze duszę, chciałby wzmocnić go, no to będzie do tego ciekawa okazja. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o eventy, a my przejdźmy już do tego, co tutaj się dzieje. Ja się przesunę, zobaczmy sobie, kogo my tutaj mamy. No przede wszystkim jest Vulcanos Fumor, fantastyczny czempion. Z przyjemnością zobaczyłbym go na swoim koncie, ale poza tym, no jesteśmy na drugim moim koncie, tak? Więc tutaj go nie mam. Jest też Duchess Lilitu. Od lat mnie ta pani unika, kolejne podejście do tego, żeby ją trafić. Ona już nie jest tak dominującym czempionem, jak była kiedyś, no to sobie powiedzmy szczerze, ale ciągle jest świetna i ciągle bym znalazł dla niej miejsce na moim koncie, więc może w końcu Duchess Lilitu się tutaj pojawi. Poza tym Priva the Slitherer w sumie też bym się nie obraził, gdyby trafiła na moje konto. A poza tym z tych legend nie mam Hefraka na tym koncie, więc to byłby nowy czempion. A cała reszta już tutaj jest, więc niekoniecznie chciałbym ich trafić. Z epików wszystkich mam, więc niekoniecznie, no powiedzmy Magnar, miałbym wtedy plus 4 Magnara, ale cała reszta, epiki mnie nie interesują. Mnie interesują legendy, więc mam nadzieję, że tutaj, no zwłaszcza Vulcanus albo Duchess się pojawią. Mam 490 tych tutaj fragmencików, to chyba z 12 shardów. No i zobaczmy. Zobaczmy, no przede wszystkim trzeba legendę trafić. O, i zaczynamy od Magnara, także będę miał go teraz plus 4. Mam nadzieję, że chociaż jedna legenda się tutaj pojawi. No i w drugim Soul Drinker jeszcze 10. No i kolejny epic. Za każdym razem inny Vildrax tym razem. I znowu epic. I znowu inny Gorlos. No i zobaczmy. Ach, znowu fioletowo, drugi Soul Drinker. Jeszcze 7 do otwarcia. I drugi Magnar. Zobaczmy. I tym razem to jest Dur. Kiedyś był czempionem potrzebnym do fuzji. 5 shardów pozostaje. Znowu Dur i znowu Epic. No mam nadzieję, że ta jedna legenda wpadnie. Nie tym razem. Tym razem to jest Infernal Baroness. 3 ostatnie. I znowu Vildrax. Okej, robi się nerwowo.
No i znowu skończy się bez żadnej legendy. Trzeci Soul Drinker. Super. 100 dolarów poszło. 100 dolarów poszło i niestety znowu nie ma Duchess. No to konto jest przeklęte. Jeżeli jest Duchess, absolutnie nic się nie udaje. Ani Vulcanosa, ani Duchess, ani Privy, ani nic. No niestety, niestety nic się tutaj nie udało. No trudno. To jest smutne otwieranie. Mam nadzieję, że jeżeli udało Wam się zgarnąć tutaj ten jeden shardzik z Gear Ascension Tournament, jak widzicie, ja mojego odebrałem, to będzie tam jakaś fajna legenda. No niestety u mnie się nie udało. Ale od razu już zapowiadam, jutro będzie film, który może wiele osób naprawdę zainteresować. Myślę, że warto czekać, warto oglądać. No dobra, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Mówi do Was Samael. Cześć. Dobra, nie poddajemy się. Jeszcze dwa szardziki. Tutaj już będzie legenda. Patrzcie. I wychodzi Epic. I wychodzi Sion. Dobra, no to tu już na bank. To 6% zadziała i będę miał legendę. I to jest Cecilia Flametongue. No nie jest to legenda, którą chciałem zobaczyć. Już ją tutaj mam. Kurczę, no. A jak już zobaczyłem te płomienie, już myślałem, może Vulcanos. Zobaczmy, na A1 atakuje 3 razy jednego przeciwnika. Każde uderzenie ma 30% szans na wydłużenie czasu trwania HP Burn. Na A2 tutaj jest atak AoE, mamy 100% szans na wrzucenie dużego weaken na dwie tury i 100% szans na wrzucenie dużego Decrease Defense na dwie tury, jeżeli przynajmniej dwóch przeciwników ma na sobie HP Burn. I aktywuje od razu HP Burn na wszystkich celach i obniża czas trwania tego HP Burn o jedną turę. Na A3 umieszcza HP Burn na sobie na 3 tury, potem atakuje wszystkich przeciwników. Mamy 100% szans na wrzucenie HP Burn na wszystkich na 3 tury i dostaje ekstra turę, jeżeli urzuci HP Burn na wszystkich.
No i mamy pasyw. Zwiększa speed tego czempiona o 3 punkty i obrażenia o 3% za każdego czempiona na polu walki, który ma na sobie HP Burn. Jeżeli Cardiel jest w tym samym teamie, wszyscy nasi czempioni leczą się o 3% max HP zamiast otrzymywać obrażenia z HP Burn. Tak. I mamy aurę jeszcze, zwiększa accuracy we wszystkich miejscach o 60 punktów, więc Cecilia Flametongue, no to jest dobry czempion, ale czempion, którego mam, więc no niestety nie spełniły się tutaj życzenia co do tego, kogo chciałem. I zobaczmy sobie. Druga Cecilia, więc może będę mógł kogoś zwolnić. No nie wiem, zobaczymy, co z tym zrobię. Dobra, wpadła chociaż legenda z tych shardów. Dobra, tym razem już się na pewno żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!